Dzień dobry, z tej strony Pocket, a dzisiaj mamy mały taki ALOG informacji, które się będą działy na kanale. I teraz jak już minęły przepraszam bardzo, święto tak naprawdę był jedynie cover, a potem w ogóle żadnych filmów, bardzo bardzo to przepraszam, ale nie byłem w stanie wtedy nagrać nic. Spędzałem święta z rodziną, siostra jeszcze przyjechała, potem byli niezapowiedziani goście i nie miałem kiedy tak naprawdę nagrywać. Teraz wrzuciłem Batmana, ale właśnie YouTube coś takiego zrobił, że jakoś algorytm go po prostu nie wyświetla, zauważyłem. Próbuję to naprawić, ale na razie jest z tym problem. Do innych filmów postaram się wrócić do Ben 10 i Epic Mickey, ale na razie powiem, że nie mam kiedy do tego nagrać. Postaram się, jak będę miał tylko jedną dłuższą taką chwilę, a tak na razie to takiej owej nie mam. Teraz właśnie robię EDB na jutro. Dosłownie, mam przed sobą ćwiczenia. I powiem szczerze, trochę mam tego, ale już je kończę, ale nie zdążę akurat z nagraniem czegokolwiek. Ben 10 to akurat trzeba akurat tam się akurat muszę mieć nastrój, żeby to nagrać. Mam w pewnym sensie nastrój taki, bo ta gra, lubię tę grę, ale po prostu teraz nie mam kiedy, ale Wiki chcę nagrać, ale do tego muszę mieć odpowiednie warunki, które takie jak teoretycznie nie mam chaosu, więc są warunki dobre, ale ja nie mam czasu właśnie. Jeszcze niedługo będę musiał też gdzieś sobie pójść, załatwić pewną sprawę i znowu, tak w tygodniu miałem akurat w poprzednim planie lekcji, tak, że miałem 2 dni, w których kończyłem wcześniej i wtedy akurat udawało mi się najczęściej nagrywać te wasze filmy Ben 10 czy Epic Mickey. Jak już akurat pomyślałem, czy nagram Ben 10 czy Epic Mickey. A teraz? Nie, mam tylko środek, kiedy akurat niby kończę. O, to trochę wcześniej, ale nie taki czas, żeby nagrać. A najbliższy czas, co najwyżej w sobotę, jeżeli się nic nie skomplikuje. Więc nie wiem właśnie. Na pewno nie przestaję z nagrywaniem, tylko po prostu jakoś to muszę sobie poukładać, ale nie ma żadnej przerwy, raczej A raczej to ja po prostu się postaram, żeby było po prostu jak najwięcej. Żeby udało się wznowić akurat z filmami z powrotem. Przepraszam was jeszcze raz, że po prostu tak długo ich nie było. A, jeszcze niedawno specjal wrzuciłem, ale on tak naprawdę miał być na 50 subskrypcji, ale długo po prostu nie miałem kiedy go zmontować. Miałem nagrania mniej więcej, ale nie miałem kiedy go zmontować przez te święta i po prostu się trochę pokomplikowały sprawy. O, jeszcze, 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 jeszcze. O, i chyba jeżeli słyszycie, to jakość mikrofonu jest naprawiona. Nie tak jak w Epic Mickey wtedy jeszcze przed świętami. A może to było jeszcze w grudniu, trochę zanim jeszcze te święta. Nie jestem pewien, szczerze. Wtedy jak nagrywałem Epic Mickey, to coś audio się popsuło i nie próbowałem to naprawić. Kilka razy montowałem film, ale i tak nie wyszło za dobrze, a teraz to przynajmniej brzmi. Jest akurat normalny dźwięk. Nie wiem, co się wtedy stało, dlaczego tak było, ale coś się właśnie stało wtedy. Ach. Ho, ho, ho. Przepraszam, tylko mały test, czy działa mikrofon. Dobra, wszystko działa. Wszystko działa. Nagrywam to, jak mówiłem już teraz, tak się odzwyczaiłem od tego i dobra. I myślę, że może nawet jak będę miał również taki czas, żeby spróbować może streama zrobić z czegoś. Nie wiem. Albo z Crasha Bandicoota na PS4, bo mamy N. Sane Trilogy, albo Spyro, to dokończyć na streamach, bo mam akurat headset i po prostu wtedy to zrobię tak, nie wiem, po prostu nagle zrobię nawet Spyro i po prostu to jakoś opublikuję. Spróbuję właśnie. A po prostu robię film dzisiaj live. Oglądajcie. Ale wtedy jak go wrzucę, to będzie pewnie na następny dzień, <laughs> więc albo coś z komputera. Jakiś Wiedźmin, albo GTA San Andreas, bo mam. Albo jakaś gra jak Super Meat Boy, Subnautica. Cokolwiek, Hello Neighbor nawet. Mam właśnie teraz na komputerze. Planuję jeszcze w przyszłości nagrać, oprócz jak już skończę tego Ben 10, to będziemy przechodzili do następnej serii zwanej Ben 10 Alien Force. Jestem tego pewien właśnie. I myślę, żeby robić jeszcze takie testy nagraniowe. Na przykład jak nagrywam akurat gry na tym moim PPSSPP. Gry akurat posiadam aktualnie. Mam je nawet na półce. Może trochę inaczej jest Cosmic Destruction, ale gry taką mam. I działające PSP.
O. I myślę, żeby kiedyś jakoś zdobyć Lego Dimensions również. Bo miałem kiedyś, ale wersji na PS3. A teraz myślę powoli myśli, żeby zdobyć wersję na PS4, ale jedyny starter pack, jaki mogę znaleźć w internecie, przynajmniej na Allegro teraz, bo jakoś kiedyś było ich tam pełno, a teraz jest po prostu ich tam mało, to jest za 500 zł, <laughs> więc na razie to nie wiem. Nie wiem, może po prostu sobie nazbieram na coś jak na przykład kolekcję wszystkich sezonów Batmana za 30 z Adamem Westem, to byłoby ciekawe. O. Albo jeszcze mogę nagrać inną jakąś grę na PSP, bo mam ich trochę. Mam Harry'ego Pottera lata od 5 do 6, 7 chyba tak. Bakugany, o to byłoby chyba fajne. Battlefronta dwójkę chyba na PSP jeszcze. Toy Story 3, ale na dłuższą metę to się gra robi nudna. Daxtera. O, Jak Jak i Daxter. Właśnie mam spin-off tutaj. Nigdy go nie przeszedłem. Całego. <laughs> Nawet nie wiem, czy do połowy kiedykolwiek doszedłem, więc... To wie? Kiedyś chyba właśnie próbowałem to nagrać. Były wyświetlenia na innym kanale, ale tamten przestał istnieć i to chyba nawet by się udało. Więc jak Epic Mickey też chyba nie będzie może trochę długie, ale aż takie długie to chyba nie będzie. Więc Daxtera to mi się wydaje, że kiedyś będzie. No dobra. I tak między nami to ja postaram się, żeby aktywność była moja trochę większa. Dobra. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć. Pa.